Muszę od tego zacząć, że nasza straż powstała w 1922 roku, a więc za niespełna 3 lata będziemy obchodzić stulecie na okrągło tej straży i w przeciągu tych 100 lat, a moim, że tak powiem, przynależności do OSP przez 50 lat, nigdy nie mieliśmy szczęścia otrzymać samochodu nowego. Zawsze ileś było w sumie chyba 5 samochodów, o ile pamiętam, zawsze były to samochody używane. I ostatnio mamy ten samochód, o którym żeśmy wcześniej tutaj na sali mówili, 37-letni, który no w tej chwili służy nam jeszcze, ale no nie jesteśmy pewni, czy
I ten samochód normalnie wyjeżdżał do akcji.
wyjeżdża do akcji, wyjeżdżał i wyjeżdża, tylko no nieprzewidziane są powroty, czy on wróci, czy nie wróci, prawda, jeżeli wyjedzie. Na szczęście wraca na razie. I otrzymanie nowego samochodu to jest dla nas naprawdę wielkim szczęściem i wielką radością. Zresztą to już chyba moi koledzy to potwierdzą. A szczególnie jestem ja ogromnie zadowolony z tego względu, że przez 50 lat przynależności do tej straży i przez 33 lata prawie prezesowania w tej straży wreszcie doczekałem, że ten samochód będzie nowy, który będzie służył przynajmniej jeszcze przez 30 lat, bo na pewno taki samochód będzie służył. Nowy samochód to 30 lat może służyć.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w Urzędzie Gminy Tomaszowa Mazowieckiego po to, żeby wspólnie z panem wójtem, ale również z panem ministrem sprawiedliwości Zbigniewem Ziobro podpisać umowę na zakup samochodu bojowego dla strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej w Zawadzie. Jak to się zaczęło? W momencie, kiedy zostałam radną Sejmiku Województwa Łódzkiego, jest naturalne, że chciałam wspierać tutaj nasz powiat, wszystkie gminy tego powiatu, a więc również gminę Tomaszów Mazowiecki. I w trakcie tych naszych spotkań z panem wójtem, rozwiązywania różnych problemów, popierania różnych projektów, okazało się, że strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej z Zawady mają tutaj taki problem, bo od dłuższego czasu już starają się o pozyskanie funduszów na zakup samochodu bojowego i jakoś No, nie przychodzi to im łatwo i ciągle gdzieś brakuje tych środków. Dlatego też w momencie, kiedy pan prezes Bogdan zgłosił się do mnie, żebym się zastanowiła, czy może takie środki można znaleźć, może właśnie w Sejmiku Województwa Łódzkiego, a może gdzie indziej, to ja panu prezesowi Krężelewskiemu po jakimś takim dłuższym namyśle, bo wiadomo, że to nie jest tak, że pieniądze leżą na ulicy, odpowiedziałam, że owszem, jest taki fundusz, Fundusz Sprawiedliwości, który działa przy Ministerstwie Sprawiedliwości, powstał z inicjatywy ministra Zbigniewa Ziobro i możemy tutaj wystąpić z takim wnioskiem i jeżeli ten wniosek będzie dobrze umotywowany, to myślę, że pieniądze na taki wóz bojowy po to, by ratować mieszkańców gminy Tomaszów, mieszkańców powiatu tomaszowskiego na pewno się znajdą. Tutaj z życzliwością oczywiście odniósł się do tego pomysłu i do tej propozycji również wójt gminy, pan Franciszek Szmigiel, no bo wiadomo, że to gmina występuje z wnioskiem do Funduszu Sprawiedliwości i dzisiaj mamy ten szczęśliwy dzień, kiedy między Ministerstwem Sprawiedliwości, Funduszem Sprawiedliwości a wójtem gminy Tomaszów została podpisana umowa. Może wójt już rozpocząć procedurę przetargową i miejmy nadzieję, że w ciągu kilku miesięcy ten samochód trafi do Ochotniczej Straży Pożarnej w Zawadzie.
Proszę Państwa, spotkaliśmy się tutaj w Urzędzie Gminy Tomaszów Mazowiecki z tego tytułu, że wójt gminy, pan Franciszek Szmigiel, wystąpił w imieniu jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej do Funduszu Sprawiedliwości dla osób pokrzywdzonych przestępstwem o dofinansowanie sprzętu niezbędnego przy pomocy właśnie, dla pomocy tych osób. Jednym z tych sprzętów jest bardzo ważna rzecz, jest to samochód bojowy, gdzie tutaj zakupimy dla gminy. W dużej części to właśnie Fundusz Sprawiedliwości finansuje zakup tego samochodu, jak również, i to jest dla OSP Ochotniczej Straży Pożarnej w Zawadzie, natomiast dla dwóch jednostek, Ochotniczej Straży Pożarnej w Wąwale i Ochotniczej Straży Pożarnej w Twardej, są zakupione inne sprzęty, które tutaj w tej umowie są wyszczególnione. Jeżeli Państwo będziecie chcieli, to myślę, że będzie można dokładnie się z tym zapoznać. Mamy tutaj również dzisiaj z nami jest pan wójt gminy Rzeczyca, dlatego że pan wójt już skorzystał z tego funduszu, ale ponieważ no, my wiemy o tym, jaka jest trudna sytuacja, jeśli chodzi o właśnie samochody i wozy bojowe, to pan wójt wystąpić z wnioskiem również o dofinansowanie zakupu takiego samochodu dla gminy Rzeczyca, bo najmłodszy samochód ma chyba 30 lat, czy
To znaczy mamy ciężki wóz bojowy, który ma 45 lat.
no, 40 lat, więc już jest, że tak powiem, taki doświadczony i też będziemy tutaj chcieli, pan minister w ramach tego funduszu wesprzeć jednostki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo pani doktor. Może rozpocznę od tego, jak to się stało, że tu dzisiaj jesteśmy. Pani radna, pani doktor Ewa Wędrowska zwróciła się do mnie z prośbą o rozmowę z panem wójtem, który aspirował w imieniu jednostek ochotniczych straży pożarnych do tego, aby Fundusz Sprawiedliwości mógł dofinansować ważny sprzęt dla poszczególnych jednostek. Efektem tej inicjatywy pani radnej i też działań pana wójta, argumentów, jakie zostały złożone we wniosku, za co dziękuję, mogłem podjąć decyzję o dofinansowaniu w zakresie, jakim tutaj przed chwilą pani doktor mówiła, tych jednostek, których wniosek dotyczył. Będzie to, rzecz dotyczy Ochotniczej Straży Pożarnej Twarda. I jest to detektor wielogazowy, między innymi zbijak do szyb hartowanych, piła akumulatorowa, zabezpieczenia poduszki powietrznej i pasażera, piła ratownicza i jeszcze inne urządzenia, których szczegółowo nie będę tutaj omawiał, mają naturę techniczną. Ochotnicza Straż Pożarna Wąwał i to ten wniosek obejmuje komplet ubrań specjalnych związanych z prowadzeniem akcji ratowniczych w ilości 6 sztuk oraz Ochotnicza Straż Pożarna w Zawadzie. I rzecz dotyczy samochodu ratowniczo-gaśniczego sztuka 1 wartości 800 tysięcy złotych. Przy czym fundusz tutaj dokłada 600 tysięcy złotych. Reszta to tu jest hojna ręka pana wójta. Szanowni Państwo, w związku z tym, że żeby formalnością stało się zadość, pozwolicie Państwo, że podpiszemy z panem wójtem tą umowę. Ja panu tutaj przekażę, już mamy 3 egzemplarze do podpisania i musimy złożyć podpisy na wszystkich tych umowach. Czyli to jest tutaj, gdzie są zaznaczone. Ja jestem dysponentem funduszu, pan jako wykonawca. Tak jest. Proszę bardzo.
To jeszcze do oglądu, czy się wszystko zgadza.
Tak, tutaj zgodzimy. Oczywiście.
Pani radnej.
Jeszcze parafuję, ale to już później,
Skarbnik, bo pani ma kasę.
Tak.
tak?
Później chce pan jeszcze parafować.
No, ale to już później.
To już później.
Jasne.
Później będziemy parafować.
To ja pozwolę sobie przekazać też, żebyśmy wszystkie te kopie umowy. Aha, to jeszcze przekażę, proszę bardzo, pani skarbnik. Szanowni Państwo, Fundusz Sprawiedliwości powstał jako rezultat zreformowania wykorzystywania pieniędzy, które trafiają skazanych na cele związane z pomocą osób pokrzywdzonych i pomocą postpenitencjarną. Zwiększyliśmy pulę środków, która do tego funduszu trafia, a jednocześnie podjąłem decyzję, aby przekazywać te środki szerzej niż miało to miejsce dotychczas. Wcześniej, zanim zostałem ministrem sprawiedliwości, pieniądze te były przekazywane w zakresie osób pokrzywdzonych w zasadzie wyłącznie na pomoc prawną i psychologiczną dla organizacji pozarządowych, które parały się taką działalnością. To, co jest istotne, na co zwróciłem uwagę, to fakt, że nikt na dobrą sprawę nie sprawdzał, jak te pieniądze są realnie wykorzystywane, jaki jest jej efekt dla społeczeństwa, a opierał się wyłącznie na deklaracjach formalnych. Mam podstawy sądzić, że część z tych organizacji wywiązywała się z tych zadań, ale też mam podstawy sądzić, że część, że nie wszystkie. Dlatego podjąłem decyzję, aby stworzyć w skali kraju całą sieć podmiotów niosących pomoc prawną i psychologiczną, aby kontynuować to działanie, ale natury profesjonalnej, które byłyby pod pełną kontrolą Ministerstwa Sprawiedliwości, podlegały sprawdzaniu i były nieustannie monitorowane co do jakości świadczonych usług prawnych, pomocy psychologicznej, ale też i innych niezbędnych usług, które każda osoba pokrzywdzona przestępstwem może w tych centrach znaleźć. Tego rodzaju ośrodki też są tworzone we wszystkich powiatach województwa łódzkiego i z czasem, jestem przekonany, będzie to bardzo profesjonalna oferta prawna i psychologiczna dla tych osób, których nie stać na adwokata, a które potrzebują takiej pomocy. I zarówno ofiar przestępstw umyślnych, jak i nieumyślnych, na przykład wypadków drogowych czy innych zdarzeń. Oczywiście nikomu nie życzymy, by był ofiarą jakiegokolwiek przestępstwa, ale wiemy, że życie niestety nie jest takie, jakbyśmy sobie życzyli i zdarzają się takie sytuacje, w związku z tym ten system. Ale podjąłem też jeszcze jedną decyzję, która nie spodobała się opozycji w Polsce, więc mogę to powiedzieć i za co jestem nieustannie krytykowany przez część mediów na czele z TVN-em, że część tych pieniędzy od osób skazanych będzie fundusz przekazywał szerzej osobom pokrzywdzonym niż to miało miejsce dotychczas. Dając je tym instytucjom, organizacjom, które też realnie niosą pomoc osobom pokrzywdzonym, a często tą pomoc, która jest dla nich cenniejsza, bo cóż cenniejszego od ratowania na przykład ludzkiego życia. Pomoc prawna jest ważna, ale życie jest ważniejsze. A prawnik życia nie uratuje, a Ochotnicza Straż Pożarna może uratować i ratuje nieraz życie. Mogę odwołać się do dzisiejszego dnia, wracając z Białegostoku do Warszawy, zdarzenia drogowe, kraksa 6 samochodów i kto był pierwszy na miejscu zdarzenia? Ochotnicze Straże Pożarne.
Ja o tym się dowiedziałem, muszę Państwu powiedzieć, wtedy, kiedy już byłem ministrem, powiedział mi o tym strażak ochotniczy z Solidarnej Polski, a jednocześnie szef Ochotniczej Straży Pożarnej w Małopolsce, pan poseł Edward Ciarka. Ja mu tak nie do końca wierzyłem, bo ja z miasta jestem człowiek, więc ja pomyślałem, że to pogotowie pierwsze jest na miejscu zdarzenia jednak. I to takie była moja percepcja. Policja może, nie przypuszczałem, że jednak Ochotnicza Straż Pożarna, ale ściągnąłem dane i potwierdziło się, to prawda, ponad 60, chyba 63% przypadków to jest Ochotnicza Straż Pożarna. I powiedziałem tak, dajemy pieniądze. No i mimo tej <clears throat> krytyki polityka jest też po to, że trzeba mieć odwagę stawić czoła krytyce, atakom, jeżeli jest się przekonany wewnętrznie, że to jest słuszne. Ja uważam, że to jest słuszne, że dajemy pieniądze tam, gdzie one są potrzebne. One trafiają do ludzi, którzy wykorzystują je po to, aby pomagać. W pierwszej kolejności robimy to po to, aby pomagać tym, którzy mogą być pokrzywdzeni, choćby w wyniku wypadków drogowych, tak, czy takich zdarzeń. Pożar też może być wynikiem przestępstwa, prawda? Pokrzywdzonym Państwo niesiecie pomoc. Ale przy okazji ten sprzęt może służyć ludziom we wszystkich sprawach, kiedy ta pomoc jest potrzebna, kiedy ratujecie Państwo ich zdrowie, życie, dobytek, mienie, kiedy jest katastrofa jakaś ekologiczna, czy powódź się zdarza w niektórych rejonach, czy inne wydarzenia, wtedy pierwsze są ochotnicze straże pożarne. I szanując tą rolę, jaką Ochotnicza Straż Pożarna pełni, również rolę integracyjną w społeczeństwie, uważam, że trzeba ochotnicze straże pożarne w Polsce wzmacniać. Dlatego nasz rząd, to było oczywiście konsultowane z rządem, z całym kierownictwem naszego środowiska, uznał, że te pieniądze będziemy przekazywać w znacznie większym stopniu niż miało to miejsce w wcześniejszych latach. Wyrazem tego jest właśnie 100 milionów, które już w zeszłym roku było przekazane, przeszło 100 milionów Ochotniczej Straży Pożarne w ramach pomocy z Funduszu Sprawiedliwości na sprzęt medyczny, na tak zwane walizki, które nie wiem, czy do wielu miejsc też dotarły i chcemy to kontynuować. Skoro pani radna, pani doktor zwróciła się z taką propozycją, znając państwa realne potrzeby i pokazując, gdzie ten sprzęt powinien trafić, tak jak choćby teraz w przypadku o kolejnej propozycji, która tutaj do nas trafia, właśnie w ten sposób też to się odbyło wcześniej, to jeżeli trafia wniosek, jeżeli jest dobrze uzasadniony, to chcemy rozpoznawać takie wnioski pozytywnie i dlatego też mam przyjemność dzisiaj te wnioski podpisywać z panem wójtem i bardzo dziękuję też panu wójtowi, który zaskarbia sobie tym bardziej, myślę, plusy u swoich współmieszkańców, że taką inicjatywę wykazał, bo zdarzały się w Polsce, muszę Państwu powiedzieć, przypadki, kiedy Ministerstwo Sprawiedliwości sygnalizowało możliwość wystąpienia z wnioskiem o wsparcie Ochotniczych Straży Pożarnych, a lokalny wójt nie występował, kierując się jakimiś na przykład względami politycznymi. No, na złość, jak to się mówi, na złość babci, czy odmrożę sobie uszy?
Sobie uszy, tak.
Tak. Więc są takie przypadki, ale one są na szczęście rzadkie i na szczęście obce działalności tutaj pana wójta, który zupełnie inaczej patrzy na możliwości pomocy i z entuzjazmem podszedł do takiej możliwości. Więc jeszcze raz pozwolę sobie oficjalnie pogratulować podpisania tych umów.
Dziękuję, panie ministrze, za ciepłe słowa w stosunku do nas, ale muszę państwu powiedzieć, że ta inicjatywa zrodziła się kilka tygodni czy miesięcy temu, właśnie podczas jednej z rozmów z panią Ewą Wędrowską i poszliśmy tu, że tak powiem, po tej myśli, dotarliśmy właśnie z naszym wnioskiem do Ministerstwa Sprawiedliwości i cieszę się bardzo, że dzisiaj właśnie jest okazja podpisać tę umowę, bo tutaj strażacy z Zawady też mają tam chyba 37-letni
Można usiąść.
37 lat.
lat samochód, więc tak już bardzo
Karosowany na starze wywrotce.
No i jeszcze młody.
pragnęli bardzo. Cieszę się bardzo. Jednostka w Zawadzie mieści się blisko trasy S8 i bardzo często niestety zdarzają się różne przypadki na S8 i zawsze są tam wzywani. Ten sprzęt dobrej jakości jest niezbędny i bardzo się cieszę, że dzisiaj do takiego podpisania umowy doszło. My się zaraz bierzemy za przetarg, za ogłaszanie przetargu. Mamy zabezpieczone pieniądze w budżecie na ten cel, także będzie na pewno zrealizowany i wszyscy będą z tego tym usatysfakcjonowani. Tutaj, korzystając z okazji, chciałem pani Ewie bardzo serdecznie podziękować. Pani Ewa jest radną Sejmiku Województwa Łódzkiego i faktycznie od roku czasu bardzo mocno z nami współpracuje, wspiera nas, kibicuje nam mocno, także dziękuję bardzo, bo to też jej duża w tym zasługa.
Ja chciałabym powiedzieć, że szczególnie się cieszę, że ten samochód trafi do Zawady, dlatego że jak rozmawiałam tutaj z panem prezesem, z panem Bogdanem, to usłyszałam między innymi to, że pan prezes już jest wieloletnim
Prezesem.
prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej właśnie w Zawadzie i nawet nie chodzi mi o to, że pan jest prezesem, ale przez te 33 lata pan pomaga mieszkańcom właśnie powiatu tomaszowskiego i w ogóle
33 lata. A 50 lat w straży.
To tyle i ja mam.
wszystkim mieszkańcom, tak, tutaj tej okolicy, tego regionu i że no ten samochód to jest też takie uwieńczenie, takie oczekiwanie, gdzie Państwo staraliście się już wiele lat o to, żeby udało się zakupić ten samochód i zawsze gdzieś tam nie było tych finansów, żeby zrealizować tą inwestycję. Także ja powiem, że szczególnie mnie to cieszy, że pan Bogdan razem z wszystkimi strażakami będą mogli w tej chwili się cieszyć tym faktem, że się nam to wspólnie udało. Tak?
Super. Ja bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję.
Jeżeli Państwo życzycie
Możemy tylko powiedzieć, jakie kwota została przekazana łącznie z funduszu?
łącznie.
Bo 600 było na samochód.
602.
620 coś tam?
624, ale
Łącznie.
Tysiące.
624. Trafi
Tak,
Tak,
do OSP, żeby
tak, tak, to jest
łącznie.
mieć no, konkret jakiś.
taka, tak, tak.
624 620 zł 50 groszy.
Dobra.
Dokładnie.